Buongiorno, buongiorno. Dziś przygotuję, przygotujemy kremowe risotto y, coi funghi champignon. Tak się mówi po włosku, a po polsku po prostu risotto y, z pieczarkami, ale nauczę Was y, zasad, żelaznych zasad, które absolutnie trzeba przestrzegać, żeby risotto wyszło fantastycznie, tak jak u mnie w restauracji. Więc od czego zaczynamy? Słuchajcie, mamy patelnię i musimy dodać na nią troszkę masła. To jest jedno z niewielu potraw włoskich, gdzie Włosi używają masło, bo normalnie wiecie, że wszędzie oliwa, oliwa extra vergine d'oliva, a tutaj mamy masło. Dodajmy, powiedzmy, robimy porcję na dwie osoby, więc takie dwie łyżki masła. Dwie łyżki masła. E, zaraz mi tutaj by się przydało, o, to by mi się przydało. E, słuchajcie, kiedy masło będzie rozpuszczone i dobrze się nagrzeje, mhm. Ok, nasze masło e, tutaj się rozpuszcza, a w międzyczasie my musimy przygotować to, na, z czego to risotto zrobimy, czyli baza. Czyli słuchajcie, dziś po, y, gotujemy z pieczarkami, czyli tutaj sobie pokroimy pieczarki na y, o, mniej więcej w takie części. Nie muszą być równe, możemy się nimi pobawić. Jakkolwiek, mogą być plasterki bardziej cienkie, jeśli wolicie, albo tylko pieczarki mogą być zrobione na przykład na pół. Też tu właściwie nie ma, nie ma, słuchajcie, żadnego znaczenia. Oby Wam smakowało, obyście Wy byli zadowoleni z wyglądu tego, tego dania. Ok, i teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Nasze masło już nam się yy, przygrzało, jest gorące. Więc teraz robimy tak. Czosnek, gdzieś tu miałam czosnek, więc teraz tak, dodajemy czosnek i pieczarki. Hmm, wrzucam. Wrzucamy pieczarki najpierw, musimy zrobić bazę tego risotta, bo e, wiecie, że risotto potrzebuje no, jakichś piętnastu do dwudziestu minut, żeby, żeby było gotowe. Oczywiście to zawsze zależy od tego, jak bardzo al dente lubicie risotto, bo nie tylko makaron jest al dente, ale risotto również. Mhm. Al dente znaczy na ząb, czyli e, dlaczego al dente? Ponieważ kiedy go, go jesz na tym zębie, musisz czuć, co jesz, czyli ono się nie rozchodzi pod tymi zębami, nie, nie gnieciesz tego, e, nie jest tak bardzo miękkie i dlatego nazywa się al dente. To znaczy, że e, na zębach je e, czujemy, słuchajcie. Więc robimy bazę tego risotta e, z naszymi pieczarkami. Mhm. Nasze grzyby lekko się już smażą, a my do nich teraz wrzucimy czosnek w całości. Ok, wrzucamy czosnek, zostawiamy, żeby on tu się nam dalej smażył. Zmniejszamy oczywiście ogień, pietruszkę, bardzo drobno pokrojoną, ona nam będzie za chwilę potrzebna, ale teraz ją sobie przygotujemy. Słuchajcie, nasze pieczarki są lekko, lekko podsmażone, ale dodajemy ryż. Tu mam taki fajny ryż, słuchajcie, riso superfino carnaroli.
Wiecie, że do risotta dodajemy albo carnaroli, carnaroli, albo arborio ewentualnie. Claudio, pokaż, jak ten ryż pięknie wygląda. I na takim ryżu będziemy gotować, ponieważ to jest mój ulubiony ryż. E, mówię, warianty są dwa albo trzy, żeby robić do risotto, ale każdy szef kuchni, e, słuchajcie, ma swoje ulubione i to jest właśnie to, więc wy też, moi drodzy, będziecie gotować na tym ryżu. No nie macie innego wyjścia. Więc wrzucamy tu mniej więcej na jedną porcję dwie szklanki, na dwie porcje dwie szklanki około, żeby nie było za dużo, jakieś osiemdziesiąt gram powiedzmy na porcję. Mhm. Wrzucamy ryż. I teraz tak, ryż musimy troszkę, um, jak to można powiedzieć, biondire? Nie, z biondire się mówi o cebuli, a ryż musimy troszkę e, podgrillować. O, można być podgrillować na patelni. Claudio, co myślisz? Może być grillowanie? Claudio mówi, że tak, więc on teraz nam się tutaj troszeczkę podgrilluje ten ryż, tostuje, nie, tostować, to stare, to stare po włosku. Jest takie słowo, Claudio?
Czy praży się może?
Jak? Jak, jak?
Prażyć?
Prażyć. O, podpowiadają mi tam z tyłu, że ryż ma się prażyć. No widzicie, jak to czasem te moje włoskie słówka nie do końca rozumiecie pewnie. Dobra, Claudio, pokażę, że ryż się teraz praży. Zobacz. Okej, zobaczcie, on tak troszkę na... E, czujecie? Słyszycie to? Słyszycie, jak to się świetnie... No, super. Ja to słyszę, że on się praży. Dobra, i teraz tak. To już mamy, czyli mamy tu nasze pieczarki lekko podsmażone, do tego wrzucamy ryż. I co teraz? Ten ryż nam, słuchajcie, ma się tutaj gotować piętnaście szesnaście minut, jeśli gotujemy na tym ryżu, piętnaście szesnaście minut. Yy, ale co to jeszcze do tego dodajemy? Teraz możemy lekko dodać do tego soli, leciutko. Trochę pieprzu, słuchajcie, pieprzu mam chyba gdzieś tu z tyłu. Dodajemy pieprz. Mhm. I jaki jest sekret risotta? Że my to, to risotto zostawiamy tu i lekko cały czas mm, podlewamy go wodą. Claudio, pokaż. O, proszę bardzo, zobaczcie. I nigdy wody w tym risotto nie może być więcej, zobaczcie, niż tyle. I teraz stoicie piętnaście minut przy tej patelni, mieszacie ją, nigdy za dużo wody nie może być, ok? I pilnujemy tego ryżu. Ale oczywiście, moi drodzy, woda nie wystarczy, żeby to risotto było fantastyczne, to oczywiście wiemy, bo tak naprawdę trzeba by je podlewać rosołem, rosołem wołowym, rosołem em, wegetariańskim, ewentualnie rybnym, jeśli robimy risotto e, rybne. W tym wypadku robimy je na grzybach, czyli tutaj mam taki rosołek zrobiony przez nas, on jest zredukowany, czyli jest gęsty, ale to coś doda smaku waszemu, waszemu risottu. Risotto się mówi? Czy to risotto będzie miało lepszy smak z tym, z tym, z tym, z tym, z tym moim specyfikiem. Słuchajcie, to są, nie mogę Wam zdradzić wszystkich sekretów, ale Wy to macie, więc dodawajcie. Taka fajna łyżka jedna tego, tego wywaru zredukowanego doda, doda Wam, na pewno doda smaku do, do risotta.
No oczywiście wiem, że ktoś używa kostki rosołowej, totalnie niezdrowa. Wiem, że ktoś używa jakichś sztucznych wywarów również, a my tu mamy, słuchajcie, samo zdrowie, coś, co my w Pinco robimy i czego na pewno nigdzie, nigdzie nie dostaniecie, a wasze risotto będzie tak fantastyczne, że nawet wasza teściowa będzie wam zazdrościć tych umiejętności. Hello, właśnie wam sprzedałam mój sekret. Więc e, minuty mijają. piętnaście minut jeszcze nie minęło. W międzyczasie, słuchajcie, nie ma znaczenia w którym momencie, dodajemy trochę śmietany. Klaudio, możesz tu przyjść do mnie na chwileczkę, chcę pokazać, ile tej śmietany. Ok, zobaczcie, ok. Żeby risotto było, miało ten krem. No i cóż, dalej z tą naszą śmietanką. Te piętnaście minut sobie musi minąć, czyli tu w środku mamy czosnek, nasze grzyby, mamy nasz rosół i mamy y, oczywiście naszą śmietanę, ok? I to wszystko razem piętnaście szesnaście minut podlewamy delikatnie wodą, jak woda się wygotuje, bo wiemy, że ryż em, spija tą wodę, tak? Więc co chwilę pół szklaneczki, pół szklaneczki, y, aż dojdziemy do tych piętnastu szesnastu minut. Oczywiście szesnaście minut jest idealnie al dente, jeśli wolicie bardziej rozgotowane, czego Wam nie radzę. Mhm. No to możecie trochę dłużej, ale nie zachęcam, bo robimy prawdziwą włoską kuchnię, więc trzymajcie się moich zasad. Ok. Ja oczywiście to będę mieszać, bo przez te piętnaście minut troszeczkę trzeba mieszać. No, ogień nie musi być bardzo wysoki. Chodzi o to, żeby to sobie tak troszkę bulgotało, można tak powiedzieć. Mówią mi tutaj, <laughs> kiwają głowami, że tak, więc niech sobie bulgocze. Nostro risotto va lentamente, lentamente, znaczy nasze risotto powoli, powoli się gotuje. Ja dolewam cały czas wody, słuchajcie, ok. No i oczywiście jeszcze, muszę spróbować. Mm, brak soli, soli, soli. Przepraszam, pietruszka na razie niepotrzebna. Słuchajcie, muszę to posolić. Ok. I jeszcze trochę pieprzu bym dodała. Gdzie ten pieprz? Jest tu. Hmm? O, troszkę pieprzu. Dobrze. Mhm. I pilnujemy, żeby nam nie przywarł. Ok. No super. Świetnie. I tak to cały czas stoimy i mieszamy. Mm. Boże, jakie to jest dobre. Jezu, jakie to jest dobre, niesamowicie. Co ja... Boże, jakie dobrze my tu gotujemy. Mm. Mm, słuchajcie, zobaczcie, Klaudio, pokażesz, jakiej konsystencji musi być risotto. Zobaczcie, już nie ma w nim wody. Mieszaliśmy to przez piętnaście minut, piętnaście szesnaście. Zobaczcie, to jest ta konsystencja, która jest idealna do podawania risotto. Ale, ale czegoś nam tu brakuje, słuchajcie, wiecie czego? Ja wiem. Odkładamy risotto, dorzucamy trochę pietruszki, żeby ładnie też wyglądało risotto. No i czego nam brakuje? Oczywiście La cremosità, czyli ta kremowość tego risotto, to oczywiście zależy od naszego ryżu. Szukam jak zwykle czegoś tego. Oczywiście zależy od naszego ryżu, ale jeszcze zależy również, słuchajcie, od parmezanu. Więc nasz parmezan ścieramy tu do środka. Już tutaj ściągamy nasze risotto z, z ognia, z gazu, cokolwiek to jest, cokolwiek macie, ja indukcję, nie znoszę na niej gotować, bo ciągle mi się wyłącza, więc żeby nagrać ten filmik, już pół godziny tu stoimy, bo nam co chwilę nie działa, ale powiedzmy, zobacz Klaudio, pokaż ile, ile daliśmy tu. O, zobaczcie, super. Tyle mniej więcej na, jedna, te, te, tą jedną, dwie porcje. I zobaczcie teraz, jak to stanie się. Zobaczcie, jakie to cudo. Zobaczcie, zobaczcie, jaki krem ma to nasze risotto. Cóż, nie pozostaje nam innego nic jak nałożyć czarny talerz, bo będzie tak bardziej cool, pięknie wyglądało. Nakładamy nasze risotto. Tu gdzieś jest jakiś czosnek ząbu, ząb, nie, ząbek czosnku, ząbek czosnku chciałam powiedzieć. Jest, ja teraz ich nie, go nie widzę, ale w razie gdyby był, to proszę Was, żebyście go wyjęli, no bo czosnek nie jest zbyt fajny później. O, zobaczcie, jak to jest piękne. Co to jeszcze możemy dać? Pietruszkę. O, dodam pietruszkę. No i słuchajcie, proszę bardzo. Klaudio, czy możesz tutaj tu zrobić nam jakieś zdjęcie, ujęcie? Proszę bardzo. Pięknie ugotowane risotto kremowe, fantastyczne. Właśnie sprzedałam Wam wszystkie moje tajemnice. Mm, ale cóż, jestem zadowolona. Pa, moi drodzy, smacznego, buon appetito!